Mijuma i Violi-net to dwie krakowskie firmy skupiające unikalny zespół pedagogów, muzyków, grafików i informatyków. Dzięki współpracy powstał edukacyjny program muzyczny Music, cieszący się dużym zainteresowaniem wśród uczniów szkół muzycznych oraz w wersji edukacyjnej w szkolnych muzycznych pracowniach komputerowych. Aby wzmocnić więź młodych muzyków i amatorów muzyki z całej Polski, stworzyliśmy dla nich informacyjno-społecznościowy portal szkołymuzyczne.pl. W chwili obecnej portal zrzesza około 20 tysięcy zarejestrowanych użytkowników z całej Polski. Zgodnie z ideą twórczej rywalizacji organizujemy konkursy muzyczne, m.in. Music Konkurs Młodych Kompozytorów imienia Janiny Garści. Naszą ambicją jest stworzenie pierwszej platformy e-learningowej w Polsce, na której planujemy zamieścić treści pomocne w nauce muzycznych przedmiotów teoretycznych oraz bazę najpopularniejszych książek muzycznych w formie e-booka, nowego standardu prezentowania treści w formie elektronicznej. E-book to książka elektroniczna, która może być czytana za pomocą komputera osobistego, czytnika książek elektronicznych, palmtopa, telefonu komórkowego. E-book łatwo instaluje się na komputerze. Jego treść jest aktywna. W każdej chwili za pośrednictwem internetu można sięgnąć po dodatkowe informacje. Filmy, ilustracje, muzykę oraz tabele, formularze i wykresy. Może być zabezpieczona hasłem użytkownika, posiada wyszukiwarkę treści i wiele innych interesujących funkcji. W przypadku podjęcia współpracy w zakresie produkcji e-booków istnieje możliwość wykorzystania kanałów sprzedażowo-promocyjnych będących w posiadaniu firm Mijuma i Violi-net, muzycznej platformy internetowej Violi-net w zakresie sprzedaży, reklamy banerowej, wysyłki newslettera, portalu szkołymuzyczne.pl, około 20 tysięcy zarejestrowanych użytkowników, w zakresie sprzedaży, reklamy banerowej, wysyłki newslettera, prezentacji w szkołach muzycznych w ramach sprzedaży oprogramowania Music, wydzielony fragment prezentacji dotyczący e-booka. Dodatkowo firmy posiadają zaplecze umożliwiające prowadzenie we własnym zakresie działań marketingowych, pozycjonowania, prowadzenia kampanii reklamowych Google AdWords, AdContext, reklam banerowych itp. Zapraszamy do współpracy.